Po tych wielu latach, w których że ani poprzednia władza, która machała ręką, mówiła, że nikt nie chciał po prostu ruszać tego tematu. Takie, jakie zaszłości naleciały przez wiele lat, tak dalej to wszystko wyglądało. Sokólski Ośrodek Kultury żył swoim życiem, niekoniecznie życiem mieszkańców, bo przypomnę, to urzędnicy, to jednostki samorządowe, takie jak Sokólski Ośrodek Kultury, czy O S I R, czy Biblioteka Publiczna, to one mają służyć mieszkańcom. Nie mieszkańcy dla urzędników, tylko urzędnicy dla mieszkańców. Zawsze powinni być witani z uśmiechem na twarzy, zaproszeni, miło przywitani, bo tak powinno być w cywilizowanym kraju. I za te pieniądze publiczne, które przeznaczamy w takiej wysokości dla Domu Kultury, powinno być po prostu więcej organizowanych zajęć. I moje słowa oczywiście zostały powszechnie odebrane z wielkim, że tak powiem, bulwersem. Przez pracowników, oczywiście przez pracowników tylko Domu Kultury, bo nie, nie zliczę osób, ile mi podało rękę i powiedziało, że w końcu ktoś poruszył tą sprawę i są mi bardzo wdzięczni i proszą, przede wszystkim, co, znaczy, co się okaże wtedy, proszą o debatę publiczną, debatę społeczną, na której mogą być mieszkańcy Sokółki i wspólnie, wspólną burzą mózgów nakreślić nowy kierunek rozwoju Sokólskiego Ośrodka Kultury, aby służył dla naszych mieszkańców, aby nasi mieszkańcy byli z niego dumni, a nie tylko narzekali. I właśnie dzisiejsze spotkanie musi się zakończyć terminem debaty społecznej, wyznaczonym terminem debaty społecznej, żeby mieszkańcy Sokółki, Sokółki razem z burmistrzami, radnymi oraz pracownikami Sokólskiego Ośrodka Kultury spotkali się razem i mogli przedyskutować kierunki zmian. Tak bardzo ta sprawa poruszyła pracowników Ośrodka Kultury, może rzeczywiście przesadziłem, może słowami nieroby czy umieralnia, może to było za mocne, ale czasami prawda w oczy kole, bo pismo wystosowane do Rady Miejskiej. Pracownicy Sokólskiego Ośrodka Kultury no, proszą o zareagowanie na incydent wielki, który wydarzył się podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Sokółce. Dotyczył on wystąpienia radnego Piotra Borowskiego. Piotr Borowski w formie obraźliwej mówił o pracownikach Sokólskiego Ośrodka Kultury, nazywając ich nierobami, a instytucję, w której pracują, umieralnią. Poraża nas brak wiedzy, poraża nas brak wiedzy radnego Piotra Borowskiego, w nawiasie czytaj Tumana, i nieznajomość pracy Sokólskiego Ośrodka Kultury, w skład którego wchodzą Dom Kultury, Kino Sokół, Muzeum Ziemi Sokólskiej i Wiejski Klub Kultury Stare Pieniądze. Opinia pana Piotra Borowskiego jest subiektywna i wynika z niewiedzy.
A wiedzę dotyczącą funkcjonowania placówki jako radny Rady Miejskiej w Sokółce powinien posiadać. Czytaj tuman. Forma wypowiedzi pana radnego jest skandaliczna i wyraża brak szacunku dla pracowników Sokólskiego Ośrodka Kultury. Jest ono upokarzające, krzywdzące i obraźliwe. Nie zgadzamy się z takim traktowaniem oraz zachowaniem, jak i nie wyrażamy zgody na obrażanie nas publicznie. Oczekujemy przeprosin, ponieważ słowa obraźliwe padły w obecności radnych Rady Miejskiej w Sokółce i zostały upublicznione przez media, a w przyszłości liczymy na godne traktowanie. A ja jestem w stanie powiedzieć tyle, że są również radni miejscy z poprzedniej kadencji. Nie. Szanowni Państwo, do, temu jestem radnym, aby te sprawy właśnie wyciągać na światło dzienne, aby dążyć do reform ku dobra, dobru naszego społeczeństwa. Są radni z poprzedniej kadencji. Nie zaprzeczą, że nie było sytuacji, kiedy, kiedy wielokrotnie rozmawialiśmy z innymi radnami, radnymi burmistrzami, że czas zmienić coś w Sokólskim Ośrodku Kultury, bo mieszkańcy nie są zadowoleni. Słuchajcie, taka jest prawda i po to, żebym nie użył słów wystarczająco mocnych, przeszło to by echem niezauważane. Nie było, nie odbyłaby się żadna debata, nie byłoby pismo napisane do radnych Rady Miejskiej. A tak, jesteśmy właśnie na etapie naszego rozwoju, no niestety poprzez kłótnie, poprzez nieporozumienia, ale nie byłoby innego sposobu, żeby wywołać taką burzę w naszym społeczeństwie. Jeśli kogoś uraziłem, uważam, że nie, bo te słowa nie były, nie, nie tyczyły się niejako nie tyle osób, co całego systemu wypracowanego przez lata w Sokólskim Ośrodku Kultury. Całego sposobu bycia tej instytucji, całego sposobu funkcjonowania tej instytucji, która po prostu w pewnym momencie już była jak prywatny folwark traktowana, bo każdy każdego zna, każdy... Yy, już nie wspomnę o tym, że klimatyzacje nie były włączane w kinie, kino, które ma nowy yy, system klimatyzacji, pracownicy niektórzy nawet nie wiedzą, że system klimatyzacji mają, latem trzeba było yy, siedzieć i poty z siebie wylewać. Nie wspomnę o temacie, gdzie kilkukrotnie już prosiłem, nawet na sesji, żeby terminal płatniczy do kina wstawić, bo jak człowiek przyjdzie gotów, to tylko jeśli nie ma gotówki przy sobie, to nie może zapłacić, słuchajcie. Nie biletu nie dostanie. W czasach, gdzie terminal płatniczy jest za darmo wstawiony, takich przykładów, tak samo, dlaczego na... Kilka przykładów powiem, dlaczego na wakacjach, kiedy to jest okres, gdzie szczególnie taka, taka instytucja powinna zapewnić czas przebywania, bezpieczny czas przebywania dla naszych pociech. Bo wiadomo, że wszyscy pracują, tak? Większość osób pracuje, nie, nie wszyscy mogą się dziećmi zaopiekować, szkoły nie funkcjonują, powinni zapewnić czas od rana do popołudnia. Bezpieczny, pełen atrakcji, tym bardziej, że dotacje ponad miliona sięgają. To zadanie pięknie wypełnił O S I R i tutaj brawa dla dyrektora, co roku robi fajne wakacje w mieście.
Od godziny ósmej do szesnastej mniej więcej za, są zapewnione. Dom Kultury w Kuźnicy, który porównywałem jest ilokrotnie mniejszy, takie same wakacje zrobi w mieście. Wyjazdy, opieki, codzienne opieki, gdzie są świetlice, szczególnie mi chodzi o dzieci, bo współpraca może z, ze starszymi formacjami, czy tam y, osobami y, jakimiś starszymi, no, są tutaj wrzosy sokólskie, czy jakaś kapela Mundka, czy coś takiego, to może i układać się wzorowo, ja nikt nie przeczy. Ale jeśli mamy być społeczeństwem rozwijającym się, gdzie w tym momencie już ZUS oficjalne dane podaje dwa i pół procent demografii na minusie. W historii Polski było raz minus, dwa razy po minus zero przecinek siedem. Nas czeka naprawdę tragedia. Dzieci myślą, powinniśmy nastawić się właśnie, że naszą ofertę edukacyjną dla dzieci pokazać, żeby ludzie wiedzieli, że skoro urodzi kobieta dziecko, może wrócić do pracy, bo będzie komuś się zająć tymi dziećmi, niekoniecznie w przedszkolach, nie, e, młodsze dzieci tak samo, czy opieka pedagogiczna, po zajęcia dodatkowe zajęcia, żebyśmy nie kształcili nie ludzi na, nasze dzieci na porządnych ludzi, wykształconych wyprowadzili poprzez różnego typu zajęcia dodatkowe, których jest w Domu Kultury za mało. I tak, proszę teraz, możecie mnie obrażać, odporny jestem na to, także oddaję głos Domu Kultury.
Bardzo proszę jeszcze pan radny Panasiuk.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Pan radny Borowski jest trzecią kadencję, ja jestem czwartą, więc wiem, co jestem tym radnym i powiem tylko tak, z doświadczenia ze Starej Kamionki. Proszę Państwa, nie można przyciągnąć młodych ludzi. Młodzi ludzie potrzebują telefonu, bo jeszcze nawet jak jeżeli jest cztery osoby, to oni do siebie piszą es em es. Druga sytuacja. Dyskotekę czy potańcówkę. Młodzież nie przyjdzie, bo tam nie ma alkoholu, nie ma, nie ma piwa. To próbowałem robić. I nie, nie obrażają, a to jest Dom Kultury i tu nie ma alkoholu, więc jest ciężko. Druga sytuacja. Jakbyś jakie atrakcje nie zrobił, i tak ci mieszkańcy nie przyjdą, bo powiem, po co ja się będę pokazywać, po co będę się promować i powiem tak, tylko obarczamy tych pracowników. Pracownicy starają się, powiem dlaczego. Moja żona pracuje, stara się, dzwoni, wysyła es em esy, zaprasza tych dzieciaczków, żeby przyszli coś zrobić. I co? Odmowa. Nikt nie przyjdzie. Nie przyjdą. Mówię ci szczerze, że nie przyjdą. Ja jestem tam, jak to powiedzieć, mieszkańcem. Idę dla żony, pomagam, jak coś robimy. Jeżeli jest jakaś impreza, nawet takie spotkanie dożynkowe, byliście, ile osób jest? Bardzo mało. Teraz ludzie nie chcą chodzić w ogóle na żadne inter-, na żadne imprezy, to ich nie interesuje.
Proszę Państwa, tak naprawdę obiektywnie odnosząc się do, na poprzedniej sesji do wypowiedzi pana radnego na, w sprawie pracowników Domu Kultury i tutaj akurat no, argumentów, które usłyszałam, to tak naprawdę, panie radny, tak oszkalować pracowników, no wprost, jak pan dodaje tumanami, a pan ich potraktował jako nierobami, bo tak nazwane było, to ja uważam, że takie zarzuty podlegają dyscyplinarnemu rozliczeniu. I jeżeli statut jest znany działalności Domu Kultury, bo na pewno istnieje i zakres jakichś obowiązków jest, no to ja uważam, że powinni się jako radni rozliczyć, czy wykonują dane obowiązki, czy nie. I jeżeli pan mówi, że na przykład brak klimatyzacji było w kinie, no to ja to przyjęłam. Rzeczywiście to może być jakieś tam niedociągnięcie. Ale jak ja słyszę, bo inny Dom Kultury to jest, robi to, tamto, proszę konkretnie powiedzieć, zabrakło konkretów pa-, w pana wypowiedzi, o jakie konkretnie nieróbstwo chodzi. Ponieważ myślę, że mieszkańcy też by chcieli wiedzieć, co, czego Dom Kultury w Sokółce im nie zapewnia, co mógłby zapewniać, a inne domy kultury zapewniają. Powinniśmy rozliczyć pracowników z obowiązków, które mają przypisane w statutowej działalności, w środkach finansowych, które publiczne są im przekazywane i wtedy słowo nieroby czy jak powinno najwyżej zaskutkować konsekwencjami służbowymi, ale tak nie można ludzi. Pan dużo używa ogólników, ale konkretów do tych zarzutów to ja nie usłyszałam. Więc bardziej należy, proszę panie radny, trochę liczyć się ze słowami, bo każdy jest wrażliwy na swoim punkcie i pan też. Pan sam sobie dodaje słowo tuman, a tego nikt panu nie powiedział ani nie napisał.
Niedawno i wielokrotnie pan radny Borowski apelował o pokój, o spokój, a sam ten pokój burzy. Jest radnym i ogniwuje go też kultura osobista. I jest mi przykro słuchać, że moi podwładni w ten sposób są traktowani. Ja rozumiem, że człowiek nie jest doskonały. Nikt z nas nie jest, ja też nie. Trzeba mieć trochę pokory, to jest ważne, ale też trzeba znać swój umiar. I to, co robi Sokólski Ośrodek Kultury, może nie jest na annałach całego powiatu. Nie mamy gazety swojej, typu info, nie wiem, Urząd Miasta. Ale Sokólski Ośrodek Kultury organizuje wszystkie praktycznie wydarzenia. Począwszy od drobnych, do tego, co, co jest powołane, do działalności, która tutaj jest, zaraz pani przedstawię, aż do wielkich wydarzeń typu Dni Sokółki, Dożynki, typu jakieś jeszcze inne inicjatywy.
Ja wielokrotnie tutaj jestem na różnych spotkaniach i to właśnie jest organizowane przez Sokólski Ośrodek Kultury. To, że tutaj starsi się spotykają na odczytach, czy też na e, wieczorkach, czy też na koncertach, e, czy też kiedy są zaproszeni goście, e, to nie znaczy, że dzieci też tutaj nie ma. Właśnie duży wkład Sokólski Ośrodek Kultury ma na rozwój dzieci i młodzieży. Wielokrotnie, kiedy wchodzę na spotkania w tej sali z dorosłymi, to widzę na schodach dzieci czekające na lekcje, na zajęcia, na zajęcia z plastyki, na zajęcia y, muzyczne, taneczne. Są kolejki, ta sala non-stop jest zajęta. Czasami ciężko mi, mi jako burmistrzowi, zamówić tę salę na konkretną godzinę, w dany dzień, na spotkanie czy na jakąś konferencję. Muszę przesuwać terminy swoje, tak aby pogodzić to, co jest stałe w Sokólskim Ośrodku Kultury, do tego, co chcemy jako gmina Sokółka zrobić. I ma rację pani radna Bienusiewicz, że w ten sposób mówi, bo nie można szkalować innych. Ja rozumiem, że mógł zajść jakiś jeden incydent, który, czy, czy dwa, bo tak jak mówię, różnie w życiu jest, który akurat wpadł w ucho temu radnemu czy tej radnej, czy jakiemuś innemu obywatelowi czy mieszkańcowi. Ale kategorycznie proszę was, nie może być miejsca na typu, słowa typu umieralnia czy nieroby, bo te słowa są przyklejone do nich cały czas. Jaką oni mają motywację do pracy? Żadnej, bo ja, gdybym miała takich radnych, tylko mnie ludzie wybrali, a oni pracują na etat. Mnie ludzie wybrali, ja się nie poddałam, w tamtej kadencji nie poddam się nigdy. Bo ludzie decydują o tym, czy ja jestem, czy nie. I chylę za to im czoło. Natomiast to są pracownicy, którzy ma, którzy mają umowy. Jaką oni mają motywację, mając takich radnych, do pracy? Nie mają żadnej. Więc bardzo proszę o powściągliwość na przyszłość, bo to zostaje. Podam przykład, tylko jeden. Rozeszła się fama, że rozwiązałam umowę za porozumieniem stron z dyrektorem Sokólskiego Ośrodka Kultury. Tak, to prawda. I rozdzwoniły się telefony, czy możemy ktoś tam, czy może składać, czy nie może składać. Każdemu sekretarce powiedziałam, że nie chcę z nikim rozmawiać. Jeżeli sekretarka ma taki telefon, to żeby powiedziała, że będzie ogłoszony konkurs, niech składa. I zadzwonił jeden pan z Łomży ze znanego ośrodka.
I zapytał, czy może składać ofertę. Sekretarka powiedziała, że każdy może. Później ten pan po jakimś czasie, po tym artykule iSokolka, w T V Sokolka, po sesji zadzwonił, powiedział, że bardzo mu przykro, że tak się dzieje w Sokółce i że on nie chce w ogóle składać na jakikolwiek konkurs. Nie wiem, kim był ten człowiek, jaki miał dorobek, ale widocznie skoro chciał składać do takiego ośrodka kultury, jaki jest Sokółca, a Sokółka jest jednym z większych miast po Bielsku. Jest Białystok, Łomża, Suwałki, Bielsk, a potem jest Sokółka. Jest to miasto powiatowe, miasto, z którego się zaczynamy szczycić. To ten właśnie nieroby tekst, umieralnia, przyklejona jest nie tylko do Sokół, ale do Sokółki, do was radnych też. I do mnie też, do wszystkich, do wszystkich mieszkańców, bo to rozeszło się po województwie. Także ja bardzo proszę na przyszłość o troszeczkę umiaru. I to samo powiem, co pan radny Borowski. O pokój, o spokój.
Pani burmistrz, to, to dlaczego dyrektora pani wypowiedziała umowę o pracy dla dyrektora, jak tak pani uważa, że wspaniale?
Panie radny, nie wypowiedziałam. Została rozwiązana za porozumieniem stron. Proszę zapytać pana dyrektora. I teraz oddajmy głos pracownikom.
Dziękuję serdecznie, pani burmistrz. Pani burmistrz, wypowiedź była wyczerpująca w zasadzie, nie mam co już tutaj dodać. Chcę tylko y, powiedzieć, na czym polega praca Sokólskiego Ośrodka Kultury. Nasza praca polega, jakby idzie dwutorowo. Z jednej strony są to zajęcia z dziećmi, z młodzieżą, z dorosłymi. Są to zajęcia muzyczne, plastyczne, teatralne. Jest tych zajęć bardzo dużo. Nawet w tej chwili możemy pójść na górę. Mogę zaprosić wszystkich Państwa radnych na górę, żeby poszli, zobaczyli, ile dzieci korzysta w tej chwili z tych zajęć. Druga sprawa to nie zajęcia, tylko organizujemy wiele wystaw, wiele imprez, wiele wydarzeń. Do, na skład Sokólskiego Ośrodka Kultury, w skład Sokólskiego Ośrodka Kultury wchodzi nie tylko Sokólski Ośrodek Kultury, nie tylko te zajęcia, które tu są, w tym budynku. To są, to jest muzeum, to jest kino, to jest Wiejski Klub Kultury w Kamionce. Zostaliśmy bardzo przez Pana, uważam, skrzywdzeni, przez Pana dotknięci tym. Proszę mi powiedzieć, Panie Radny, w tej chwili, w jaki sposób ja mam motywować swoich pracowników do pracy? W jaki sposób po tej wypowiedzi?
Dziękuję bardzo.
Pa, pani dyrektor, motywacją do pracy jest miłość do zawodu. Jeśli się kocha dzieci, kocha się to, co robi, to jest motywacja do pracy, do całego rozwijania się. Eee, ale tutaj nie chodzi o to, bo teraz przyczepiliście się dokładnie do dwóch słów. Nie robi i umieralnia. Może te słowa były za ostre. Ja przeproszę, nie, ja nie przepraszam Domu Kultury czy pracowników jako, e, jako osoby, jako, bo uważam, że ta instytucja źle funkcjonuje. Ja mogę panią przeprosić, że te słowa były trochę na wyrost po prostu, ale dzięki tylko tym słowom oczekuję, że dzisiaj zostanie wyznaczony termin debaty społecznej, którego oczekują mieszkańcy. Mieszkańcy chcą przyjść, chcą wypowiedzieć, co powinniśmy zmienić. Tego naprawdę mieszkańcy oczekują. I nie spotkałem się z ani jedną osobą, która by powiedziała dla mnie, że źle zrobiłeś. Wszyscy podeszli, przybijali piątki, bili brawo i w końcu ktoś coś powiedział, że jest szansa, że się zmieni, że będzie Dom Kultury robił rzeczy, których oczekują szczególnie rodzice.
Panie radny, pan mówi o swoich znajomych, a ja powiem o, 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 ze swojej strony. Miały przyjść dzisiaj wszystkie zespoły, które tutaj z nami współpracują. I rodzice również mieli przyjść. Ja uważam, że nie powinniśmy w żadną debatę wchodzić, bo nam nie zależy na jakiejś kłótni, na swarach, na jadkach. Dla mnie nie zależy na tym. Dla mnie zależy na rozmowie konstruktywnej. Zapraszam do siebie do gabinetu, porozmawiamy wtedy. Przedstawi pan mi swoją, y, swoją propozycję, ja wysłucham pana. I mogę tylko jedno zapewnić, że przyjmę pana z uśmiechem na twarzy. Jeszcze chcę, jeszcze chcę, jeszcze chcę powiedzieć co do, y, co do debaty.
Pani dyrektor, dziękuję.
Taka debata była przeprowadzona w Sokolka T V. Mamy y, tam oddane głosy. I wie pan sam, pięćdziesiąt, około sześćdziesiąt procent.
Pani dyrektor, dokładnie widziałem. Pierwsze dwa dni to jest spreparowana debata, bo on wystąpiłem normalnie.
Jak można spreparować, proszę powiedzieć, debatę?
Raz na dwadzieścia cztery godziny można było zagłosować.
Właśnie, właśnie.
Numery I P powtarzane. Pierwsze dwa dni ogromna większość, dziesięć procent ludzi, że Dom Kultury funkcjonuje dobrze, dziewięćdziesiąt procent, że funkcjonuje źle. Po dwóch dniach wywrot. A wywrot wiadomo czemu wystąpił.
Bo poszło w eter, proszę pana, bo to poszło dopiero w eter, dopiero rozniosło.
Poszło w eter. Pani dyrektor, ja wiem, z ilu I P było głosowanie robione, ile powtarzało się, ile pisałem.
Proszę nie pogłębiać swojego...
Pani dyrektor, to jest... Nie, ja dla pani powiem, to nie była uczciwa, to nie była uczciwa sonda. To była, wynik jest spreparowany, ale...
Nie zgodzę się na żadną debatę.
Nie zgodzę się na to.
To pani dyrektor, to jeszcze tylko, bo nie dostałem informacji publicznej od, e, przez sekretarza podpisanej i chciałbym wiedzieć, ponieważ jest okazja, rzadko się spotykamy na sesji zwyczajnej, gdzie można zadawać pytania, ile Dom Kultury wydał, bo gmina się napisała, że nic nie poniosło, żadnych kosztów w związku z e, rozwiązaniem umowy na mocy porozumienia stron e, z dyrektorem Demko byłym.
Może...
Ile ośrodek kultury pieniążków musiał na to wyłożyć?
W tej chwili nie, zna, nie znam, yy,
Bo to jest bardzo istotne, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy.
nie odpowiem panu, nie odpowiem panu na to pytanie w tej chwili.
No ale pani jako dyrektor powinna, jeśli dobrze wykonuje swoje obowiązki, znać tę sumę, bo to jest suma znaczna, która obniżyła się wasze pieniądze.
Je... Panie radny, jestem dyrektorem od trzech dni bodajże. Od
To
Ja bardzo
trzech dni.
brakuje mięśnia pani.
przepraszam, pani dyrektor nie powinna się na ten temat wypowiadać, bo umowa jest zawarta między burmistrzem Sokółki a dyrektorem jednostki, a nie między jednostką a dyrektorem, bo w tym przypadku już dyrektor sam ze sobą musiałby podpisać. I jeszcze raz powiem, za porozumieniem stron pan dyrektor skorzystał z urlopu i z dniem osiemnastego września skończył mu się urlop, który mu się należał, zaległy. Nie wypłaciliśmy żadnego ekwiwalentu i skończył pracę. Z dziewiętnastego września już nie pracuje. Więc nie wiem, jaki koszt.
Ale nie, świ- e, nie świadczy
Brał tylko urlop. Zaległy odbierał urlop.
tylko urlop, tak?
Tylko zaległy urlop. Natomiast ja bym chciała,
Proszę przygotować informację.
Może ktoś z pracowników jeszcze chciałby zabrać.
jeszcze zanim pracownicy zabiorą, ja powiem tak, żadnej debaty nie zorganizuję, bo to jest lincz na pracownikach, a na gminie zostanie to, co zostanie. Te dwa słowa. Była debata, nikt w urzędzie, ja nawet nie, nie, nie mówiłam, żeby tą sondę robić, dziwiłam się, że sonda jest, ale to są wolne media. I nawet nie wiem, na jakiej zasadzie są sondy przeprowadzone na jakichkolwiek portalach, nie znam się na tym. Natomiast druga sprawa. Ja mam taką propozycję, tak jak dla pana prezesa z M P C u. Pracujecie Państwo od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, no od ósmej do szesnastej, zależy w jaki dzień. Przyjmijmy, że od godziny dziewiątej do godziny piętnastej, od, od, ym, może zróbmy tak, od trzydziestego września, czyli od tego poniedziałku, do, dajmy dwa tygodnie, czwarty, proszę zobaczyć, który będzie następny piątek po czwartym, jaki to będzie dzień, szósty, siódmy, nie, yy, jedenasty, jaki to będzie dzień? Do jedenastego, tak? Do jedenastego października, czyli od, od godziny dziewiątej do piętnastej, do jedenastego października, od tego poniedziałku, czyli trzydziestego września, mieszkańcy mają prawo e, przychodzić jak najbardziej do pani dyrektor, do pań pracujących, czy też w kinie zgłaszać swoje propozycje. Ja bym prosiła o zorganizowanie takiej ankiety, co proponuje mieszkaniec i co by chciał.
Dziękuję
I myślę, że linczowanie i stawianie gminy w, złej, w złym świetle i sprowadzanie osób, którym akurat dwóm, trzem coś się nie podoba albo dziesięciu, to to nie jest dobry pomysł.
Pani burmistrz.
Bardzo bym prosiła o sporządzenie takiej ankiety, a my przedstawimy to też radnym, pan też będzie widział i myślę, że ośrodek będzie funkcjonował coraz lepiej.
Bardzo proszę pani Agnieszkę Kozakiewicz.
Dzień dobry Państwu. Agnieszka Kozakiewicz, jestem pracownikiem Sokólskiego Ośrodka Kultury od dwudziestu pięciu lat. Najpierw zacznę od końca, od pomysłu pani burmistrz na ankietę. Bardzo dziękujemy za dobrą podpowiedź. Chciałam zaznaczyć, że po ostatnim audycie postanowiliśmy, jeszcze nie, nie wprowadziliśmy tego w życie, natomiast plan był taki, żeby wyznaczyć w sobotę, na przykład, na przykład sobotę przed południem czas na spotkanie z pracownikiem, z dyrektorem Domu Kultury, kiedy każdy człowiek z ulicy, każdy sokółczanin może przyjść i z nami porozmawiać o tym, jakie ma potrzeby, co by chciał, żeby się odbyło. Realna rozmowa w cztery oczy o potrzebie i o możliwości zrealizowania, ponieważ nie może to być koncert życzeń, bo realia i finanse to jest jedno, a życzenia i potrzeby to jest drugie. Więc taki czas chcieliśmy poświęcić Sokółczanom, żeby znać ich opinie i znać ich potrzeby dokładnie. Teraz chciałam się jeszcze odnieść do wypowiedzi pana radnego Borowskiego, kiedy pan powiedział, że może pan przeprosić, jeżeli to kogoś uraziło, ale i wtedy był cały ciąg, nie padły słowa przepraszam w stosunku do pracowników. I ostatnia rzecz, o której chciałam powiedzieć, to chciałam zapytać pana, na jakim wydarzeniu organizowanym przez Sokólski Ośrodek Kultury pan był, w jakim wydarzeniu pan brał udział? Może kilka przykładów. Dziękuję.
Jeżeli pan radny Borowski nie chce, to może nie odpowiadać. To
Szanowni Państwo, tak jak mówię, temat narastał wiele lat, wiele kadencji. Przepraszam za słowa, za, za mocne słowa, nie przepraszam instytucji, żebyście miały świadomość tego, że instytut dalej uważam, że idziemy w dobrym kierunku. Przepraszam za za mocne słowa, mogłem użyć lżejszych słów, ale dzięki temu wypracowaliśmy model lepszego S O K-u, Sokólskiego Ośrodka Kultury. Miejmy nadzieję, że to się zmieni. Uczestniczyłem, sama Pani wie, że wielokrotnie razem współpracowaliśmy przy organizacji wielu imprez.
Potem nasza współpraca, że tak powiem, nie układała się za dobrze. My potrafiliśmy, ja z kolegami, zorganizować za osiemdziesiąt tysięcy złotych trzy dni fajnej imprezy, Dni Sokółki zeszłoroczne kosztowały, z tego co tak szybko policzyłem, z dostępu do informacji publicznej około sto czterdzieści tysięcy złotych. Wobec tego nie było żadnego och, ach. Ja jak, tak jak mówię w swoim filmie, jak coś robię, to złotówkę, tak jak pani burmistrz mówiła, oglądam z dwóch stron. W, w samorządzie, w jednostkach publicznych te pieniądze nie są tak brane pod uwagę. Wydaje się je luźną ręką, lekką ręką. Nie pilnuje się wcale tak tych pieniędzy, bo to są pieniądze przecież nasz podatników. To nie wydaje się ze swojej kieszeni. Dlatego, a powinno być inaczej. I dlatego nie przeproszę instytucji Sokólskiego Ośrodka Kultury, a jedynie przeproszę za, za mocne słowa, bo rzeczywiście może to umieralnie i nieroby to, to, to tutaj może były po prostu krzywdzące y, jako słowo, ale dzięki temu, mam nadzieję, będziemy zmierzać w lepszą stronę.
Jeszcze chciałabym powiedzieć, odnieść się do Pana słów, panie radny Borowski. Przez dwanaście lat pracuję w Sokólskim Ośrodku Kultury jako kierownik administracyjno-gospodarczy. Wszystkie faktury przechodzą przez moje ręce. Proszę mi uwierzyć, yy, wszyscy tutaj zgromadzeni. Każda złotówka jest obracana w każdą stronę. Zresztą może potwierdzić pan radny Panasiuk, który nieraz też do nas przychodzi z fakturami albo z jakimiś zapytaniami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.